Dwudziesta siódma Niedziela zwykła. Pierwsze czytanie z księgi Habakuka zaczyna się od takiej bardzo dramatycznej modlitwy. Otóż prorok mówi: jak długo, Panie, mam wzywać pomocy, a Ty nie wysłuchujesz. Nie ma tutaj jakiegoś przeproszenia, nie ma tutaj jakiegoś dzień dobry, nie ma jakiegoś użalania się. Można powiedzieć, czy gry wstępnej, natomiast jest z góry powiedziane bardzo mocno, tak jakbyście weszli do kogoś, czy spotkali się z kimś i pierwszy tekst, który rzucacie i jak długo, Panie, mam wzywać pomocy, a Ty nie wysłuchujesz. Jeszcze prorok używa takiego słowa ad ana Adonai. Mógłby powiedzieć ad matai, co, co by znaczyło jak długo, wskazywałoby na czas. Ad ana też wskazuje na czas, ale jest bardziej związane ze słowem an, czyli gdzie, czyli bardziej dokąd, jak długo, ale bardziej jak daleko jeszcze. Jeśli my mówimy jak daleko jeszcze, to się nam kojarzy z wyjściem w góry, kiedy dzieci czy młodzież mówią daleko jeszcze do końca, daleko jeszcze, ileż jeszcze pójdziemy, żeby po prostu osiągnąć, dojść do tego schroniska, czy dojść do tego szczytu. Ale to tak naprawdę znaczy, że owszem, jest bardzo taki gwałtowny prorok i bardzo, można powiedzieć, impulsywny i bardzo w jakimś sensie niegrzeczny, że, że od razu tak zaczyna swoją księgę, ale to pokazuje, że on jest w drodze. On nie leży i mówi, kiedy to się skończy, tylko on jest w drodze. To słowo ad ana wskazuje na to, że ja idę i jestem Ci, Panie Boże, wierny, robię wszystko, co trzeba robić, natomiast no, nie mogę już wytrwać tym, chciałbym, żeby się to już wszystko skończyło. I to jest dla nas w jakimś sensie taki wzór, żebyśmy z jednej strony robili swoje, bez względu na to, jak cierpimy, jaki krzyż mamy w życiu, żebyśmy robili swoje, a z drugiej strony, żebyśmy wołali do Pana Boga. Żeby nie było tak, że się tylko modlimy, a nie robimy, albo że tylko modlimy, albo że tylko robimy, a, a się nie modlimy. Psalm dziewięćdziesiąty piąty wzywa do tego, żeby uwielbiać Pana Boga padając na twarze. Przyjdźcie, uwielbiajmy Go padając na twarze, klęknijmy przed Panem, który nas stworzył. Tak można by przetłumaczyć dwa gesty, klęczenie i również padanie na twarz, ale w języku hebrajskim mamy trzy czasowniki, które mogą też być przetłumaczone na trojaki sposób, to znaczy najpierw, że padamy na twarz, potem, że skłaniamy się, robimy taki głęboki skłon, a potem, że, że klękamy. Czyli jakby trzy różnego rodzaju gesty chce pokazać autor, jakby, jakby mówiąc, zaangażujcie swoje ciało w uwielbieniu Pana Boga, zaangażujcie. Bo my coraz rzadziej klęczymy, coraz rzadziej już nie ma w ogóle prostracji, prawie nie leżymy w takim geście, coraz rzadziej się skłaniamy, a przecież to wszystko był taki wyraz, że jestem pokorny, że jestem mały, że przed Tobą naprawdę, Panie Boże, klęczę. No, no nie klęczę się przed, przed, przed byle kim.
Więc może pomyślmy o tym naszym ciele, na ile nasze ciało, i o ile jest zdrowe oczywiście, o ile ma takie możliwości, ono klęczy, na ile to ciało się skłania, na ile to ciało może nieraz gdzieś tam w pokoju albo w jakiejś kaplicy bocznej, żeby nie wzbudzać sensacji, jest gotowe do tego, żeby nawet się całkowicie rozłożyć w takim geście prostracji przed Panem Bogiem. Zachęcam może, żeby właśnie dzisiaj w swoim pokoju, w swoim może domu e, rzucić się na twarz przed Panem Bogiem po prostu z, taką, z takim głębokim uniżeniem. Panie Boże, ja wiem, że, że Ty jesteś wielki, chcę Cię w ten sposób uwielbiać. Drugie czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza jest zachęcą Pawła, który jest w więzieniu. On nie narzeka po prostu, że jest w więzieniu, ale, ale mówi do, do Tymoteusza, żeby rozpalił charyzmat Boży, albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy, miłości oraz trzeźwego myślenia. Nie wstydź się zatem świadectwa Pana naszego, ani mnie, Jego więźnia. Nie wstydź się. Bo może być tak, że jeśli ktoś jest w więzieniu, to się zaczynamy wstydzić. I może jest tak, że jak ktoś przegrywa, to się zaczynamy wstydzić. I tak jakby nam święty Paweł dzisiaj powiedział, nie wstydźcie się tego, że coraz mniej ludzi chodzi do kościoła, nie wstydźcie się Boga, nawet jeżeli o Panu Bogu źle się mówi, nie wstydźcie się waszej wiary, nawet jeżeli się o księżach źle mówi, nie wstydźcie się. Owszem, łatwiej jest wierzyć, jak, jak jest, jest miliony na, na pielgrzymek i, i kiedy Ojciec Święty przyjeżdża do Polski, kiedy wydaje się, że jesteśmy wielkim narodem katolickim, trudniej jest uwierzyć, kiedy wszystko jest przeciwko nam, ale nie wstydźmy się wiary. Nasza wiara nie zależy od tego, czy ludzie będą za nami, czy będą przeciw nam, czy będziemy w więzieniu, czy nie będziemy w więzieniu, czy będziemy wyszydzani, czy nie będziemy wyszydzani. Duch mocy, trzeźwego myślenia. Bóg nie dał nam ducha bojaźni. Święty Paweł jasno przypomina, żebyśmy sobie się nie dali tym pozorom, bo nieraz no, człowiek tak, tak żyje niestety pozorami, zamiast uwierzyć w wielkość i siłę Ewangelii. Ewangelia zaczyna się od słów: apostołowie prosili Pana, dodaj nam wiary. Dodaj nam wiary. I potem Jezus mówi o tym, jak wielka jest wiara. I te słowa następują po tym, jak Jezus mówi o przebaczeniu, że trzeba przebaczać siedem, siedemdziesiąt siedem razy, że trzeba zawsze wybaczać drugiemu człowiekowi. I wydaje się, że apostołowie, mając świadomość, że człowiek no, nie ma siły, nie ma wiary w to, że drugi się może nawrócić. Bardzo często jak ktoś nawet raz coś zawali, to już może mu wybaczymy, ale jak już drugi, trzeci raz, to nie chcemy wierzyć. My naprawdę nie wierzymy, że się poprawi. Więc oni mówią apostołowie, żeby Pan Bóg im dodał wiary. Dodał czy przymnożył. Tu można również, czy sprawiał, że byłaby większa ta wiara. Sens generalnie jest właśnie taki, żeby miał więcej wiary wcześniej niż miałem mniej, bo bez wiary ja nie będę w stanie mógł wybaczyć. Bez wiary nie będę mógł w stanie wybaczyć. Wybaczenie jest tym, co przenosi góry, wybaczenie jest tym, co dokonuje niesamowicie cudów, ale żeby móc wybaczać drugiemu człowiekowi, trzeba być człowiekiem wierzącym. Prośmy, prośmy Pana Jezusa bardzo o to, żebyśmy mieli więcej wiary. Będzie więcej wiary, będzie również więcej pojednania.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.